Szanowni Państwo, chcieliśmy w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej zaapelować do prezydenta Rzeczypospolitej, pana Andrzeja Dudy, o zmianę decyzji dotyczącej wyznaczenia Antoniego Macierewicza na marszałka seniora. Prezydent Duda, mimo że sam nazwał sposoby działania Antoniego Macierewicza ubeckimi metodami, mimo że bardzo wyraźny był konflikt prezydenta jako zwierzchnika sił zbrojnych z ministrem obrony Macierewiczem, zaprzecza tej swojej ocenie i podejmuje decyzję w naszym przekonaniu złą i fatalną dla polskiego parlamentaryzmu. Osoby marszałków seniorów różne były i wynikały z wieku wskazanych osób, ale zawsze to były osoby, które kojarzyły się z powagą Sejmu, kojarzyły się z szacunkiem do parlamentaryzmu i nie były odbierane przez obywateli jako te osoby, które szerzą agresję i budują napięcie. Pamiętają Państwo działania Antoniego Macierewicza jako ministra obrony. Naprawdę jest wielką ironią decyzji prezydenta Dudy, że Antoni Macierewicz, który w tym budynku, na głównej sali sejmowej, z trybuny sejmowej kłamał o rzekomych mistralach za dolara, teraz kilka metrów dalej ma otwierać uroczyście pierwsze posiedzenie nowego Sejmu jako marszałek senior. To jest zła decyzja i żadne zasługi Antoniego Macierewicza, wokół których też są przecież poważne kontrowersje, nie usprawiedliwiają tej decyzji prezydenta. Miał w tym przypadku wybór, mógł wskazać inną osobę, także z bliskiego partyjnie prezydentowi klubu Prawa i Sprawiedliwości, jeśli już nie chciał osób z opozycji wskazać, choć jeśli by się kierować samym wiekiem, to jedna z naszych koleżanek tutaj absolutnie zasługiwała na to, żeby stać się marszałkiem seniorem. Chciałbym zaapelować do prezydenta Dudy już nie tylko jako do polityka, ale zwrócić mu uwagę na niegodziwości, które są dziełem Antoniego Macierewicza jako ministra obrony, choćby w tym ostatnim czasie, w ostatnich czterech latach. Panie prezydencie, jak pan spojrzy w oczy pani major, którą zdegradował, próbował zdegradować Antoni Macierewicz, pani major zasłużonej i narażającej się w misjach zagranicznych w Afganistanie. Panie prezydencie, jak pan po tej decyzji spojrzy w oczy Byłych szefów S K W, których Antoni Macierewicz kłamliwie oskarżył o szpiegostwo na rzecz obcego państwa. I od trzech lat toczy się dęte, lipne śledztwo. Nawet nie było wniosku o areszt w przypadku takiego domniemanego przestępstwa, jakim jest szpiegostwo. Nie toczą się żadne czynności. Tym ludziom zniszczono życie ich rodzinom. Dotyczy to również setek innych oficerów. Dotyczy to pańskiego bliskiego współpracownika, panie prezydencie, generała Kraszewskiego, którego Antoni Macierewicz niszczył. Wtedy pan użył określenia ubeckiej metody. Czy pan chce, żeby majestat Rzeczypospolitej w Sejmie jako marszałek senior reprezentował ktoś, kto, kto działa ubeckimi metodami? Panie prezydencie, prosimy, apelujemy, wzywamy pana do zmiany tej decyzji. Jest jeszcze czas, są godne osoby w Sejmie Rzeczypospolitej do tego, żeby sprawować funkcję marszałka seniora.
Szanowni Państwo, pan premier Tomasz Siemoniak powiedział o jednym z kłamstw Antoniego Macierewicza wygłoszonym tutaj na sali plenarnej Sejmu. Tych kłamstw było znacznie więcej. Lista tych kłamstw jest bardzo, bardzo długa, ale wśród tych kłamstw jest jedno najgorsze kłamstwo. Kłamstwo, największe kłamstwo ostatnich lat. To kwestia katastrofy smoleńskiej i kopania głębokich rowów pomiędzy Polakami. To kwestia budowania kapitału politycznego na kłamstwie smoleńskim. To kwestia rozdrapywania ran rodzin ofiar katastrofy smoleńskiej po to, aby budować swoją pozycję w polityce. Za to wszystko odpowiada Antoni Macierewicz. Za to wszystko odpowiada człowiek, który dziś został wyznaczony na funkcję marszałka seniora. Pan, pan minister, a teraz poseł Macierewicz powinien zamiast zostawiać marszałkiem seniorem odpowiedzieć opinii publicznej na fundamentalne pytania. Na co poszły miliony złotych na jego podkomisję? Co Polacy z tej podkomisji dowiedzieli się? Ile z kłamstw, które były powielane przez Antoniego Macierewicza i jego pseudoekspertów, zostało udowodnionych? Nie mogło być udowodnione żadne, bo tak jak powiedziałem, to są wszystko wierutne kłamstwa. Antoni Macierewicz powinien rozliczyć się ze swoich ostatnich lat w polityce. Powinien rozliczyć się z podkomisji smoleńskiej, powinien rozliczyć się z zespołu smoleńskiego, który wcześniej prowadził, powinien rozliczyć się z tego, w jaki sposób podzielił Polaków, w jaki sposób na strasznej tragedii narodowej budował kapitał polityczny. Dlatego, panie prezydencie, ma pan kolejny raz szansę być prezydentem nie tylko jednej opcji politycznej, ale prezydentem wszystkich Polaków. Do tego wymagana jest zmiana tej decyzji. Nie może być tak, że człowiek, który w ostatnich latach jedynie szkodzi polskiej racji stanu, dziś nominowany jest do funkcji marszałka seniora. To jest po prostu niegodziwe, tak jak powiedział pan premier Siemoniak. Jest jeszcze czas, aby zmienić tą złą i szkodliwą decyzję.
Proszę Państwa, panie prezydencie, za chwilę wyślemy do pana list.
Za chwilę wyślemy do pana list. Domagamy się zmiany decyzji. Nie chcemy, żeby Antoni Macierewicz był marszałkiem seniorem. Uważamy, że to jest decyzja, która obraża nas wszystkich, obraża tych wszystkich, którzy zarówno politykę, jak i parlament traktują poważnie. W tym liście jest lista przewin Antoniego Macierewicza. To nie są wszystkie przewiny, to by musiała być gruba księga, ale te najpoważniejsze tutaj zawarliśmy. Mam nadzieję, że pan prezydent nie chciał nas wszystkich obrazić tą nominacją, natomiast przyznaję uczciwie, czujemy się z tym bardzo źle, że człowiek, który dewastował polską politykę, który budował przez ostatnie lata swoją politykę na kłamstwie, wyłącznie na kłamstwie, ma być marszałkiem seniorem. Apelujemy, domagamy się zmiany tej decyzji. Pismo wyjdzie za chwilę.
To może Jarosław Kaczyński byłby lepszym e, kandydatem na marszałka seniora, bo był wśród tych osób, jeśli prezydent chciałby wskazać, wtedy właśnie Jarosława Kaczyńskiego państwo zaakceptowaliby tę decyzję?
Oczywiście tak.
Tak, tak.
Jeżeli prezydent nie zmieni tego zdania, nie zmieni marszałka seniora, to co?
No to będzie podnosił ciężar tej decyzji. Ta decyzja jest decyzją kompromitującą. Ta decyzja zostanie z prezydentem Dudą. Prezydent Duda dwukrotnie powołał Antoniego Macierewicza na ministra obrony, a z drugiej strony sam nazwał jego metody ubeckimi, więc niech obywatele ocenią tę, tę decyzję. Ja uważam, że ta decyzja, jeśli ona jest decyzją prezydenta Dudy, a nie kogoś innego, tutaj można się domyślać, kto naprawdę tę decyzję podjął. Ta decyzja to jest próba upokorzenia Sejmu i upokorzenia posłów i upokorzenia tej znaczącej części opinii publicznej, która ma bardzo wyrobione zdanie o Antonim Macierewiczu.
Ale intencją mojego pytania było, czy jeżeli będzie przemówienie marszałka seniora Macierewicza, czy wy będziecie na sali na przykład, czy wyjdziecie, czy macie taki pomysł w ogóle, żeby coś jeszcze innego ewentualnie zrobić?
Nie rozmawialiśmy o tym. Sądzę, że prezydent Duda ma dostatecznie dużo czasu, żeby tę fatalną decyzję zmienić, więc ja wierzę w to, że prezydent Duda, kierując się zgodą w Sejmie, odpowiedzialnością za polską demokrację, tę decyzję zmieni. Więc my tutaj żadnych rzeczy w tym momencie zapowiadać nie będziemy. Jesteśmy tą sytuacją głęboko zbulwersowani i naprawdę nie rozumiem, dlaczego ktoś inny z, ze starszych posłów, choćby tutaj wymieniony pan prezes Jarosław Kaczyński, czy ktoś inny nie może tej funkcji marszałka seniora sprawować. Zwłaszcza że ta funkcja jest funkcją, jak państwo wiedzą, symboliczną, więc ostatnią osobą, która się nadaje w Sejmie na jakikolwiek symbol, jest Antoni Macierewicz.
Może to jest funkcja bardziej techniczna, panie pośle, i nie warto do tego przywiązywać takiej wagi, bo gdyby była taka ważna, to może Jarosław Kaczyński jednak byłby marszałkiem seniorem.
To nie jest funkcja techniczna. Nigdy ten, kto zasiada w fotelu marszałka Sejmu i nosi potem tytuł marszałka seniora, nie jest osobą techniczną. Takie określenie obrażałoby pamięć choćby ostatniego świętej pamięci marszałka seniora, pana Kornela Morawieckiego. On pokazał także swoim wystąpieniem wtedy na początku kadencji, że jest to ważna funkcja i że oczy nie tylko całego Sejmu, nie tylko mediów, ale opinii publicznej są zwrócone przez te kilkanaście minut właśnie na marszałka seniora.
Panie, panie redaktor, symbolika w polityce jest, czy też symbole w polityce są bardzo, bardzo ważne.
Jeśli tu
Funkcja marszałka seniora to funkcja bardzo symboliczna. To pierwszy głos w nowej kadencji parlamentu. Chyba nie byłoby dobrze, żeby człowiek, który tak mocno lekceważył polski parlamentaryzm, bo kłamstwo z mównicy sejmowej jest lekceważeniem polskiego parlamentu, nie byłoby dobrze, aby ktoś taki miał pierwszy głos na nową kadencję. To by źle wróżyło tej nowej kadencji i o tym także należy pamiętać.
Jeśli już mówimy o jakiejś symbolice, to raczej traktuję to jako symboliczny początek kampanii prezydenta Andrzeja Dudy. No to nie jest symbol, z którym powinien być kojarzony, ale jeżeli symbolem początku kampanii prezydenta Andrzeja Dudy jest mianowanie na marszałka seniora, czy człowieka, który nas wszystkich obraża, który przez osiem ostatnich lat absolutnie kłamał, o którym sam prezydent Duda wyrażał się bardzo niepochlebnie, no to rzeczywiście jest to symbol, którego chyba by prezydent nie chciał mieć, ale tak się stało, że tą decyzją właśnie z taką symboliczną, taki symboliczny początek kampanii trzeba uznać.
Jeszcze mam jedno pytanie, bo to jest informacja od Stanisława Karczewskiego, że marszałek senior Senatu Barbara Borys-Damięcka skreśliła z listy zaproszonych gości właśnie Antoniego Macierewicza na uroczystość pierwszego posiedzenia. Czy wy potwierdzacie tę informację? Jeśli tak, to dlaczego taka decyzja?
Nie mamy tutaj wiedzy, co się dzieje w Senacie, natomiast z tego, co pamiętamy, to posiedzenie Senatu jest kilka godzin po posiedzeniu Sejmu i będzie już wybrany marszałek Sejmu i z pewnością jak co cztery lata nowy marszałek Sejmu będzie zaproszony. Jeżeli pan Karczewski uważa i podejrzewa, że kandydatem PiSu na marszałka Sejmu będzie Antoni Macierewicz, bo tak rozumiem jego wpis, no to pogratulować.
Nie, chodzi o, chodzi o to, że był zapraszany marszałek senior zawsze.
Z tego, co pamiętam i sprawdzaliśmy, to nie byli zapraszani marszałkowie seniorzy.
Nie, właśnie nie.
To jest taka burza w szklance wody w stylu marszałka Karczewskiego.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.